Cześć, witajcie w kolejnym, nie pamiętam już którym, odcinku z otwierania kart LEGO Star Wars. Zapraszam! Z tego co mi wiadomo, są to karty promocyjne, paczki promocyjne, które prawdopodobnie można było zdobyć w jakimś z magazynów dla młodzieży, <laughs> ponieważ dostałam je od mojej koleżanki, która kupuje takie rzeczy i prawdopodobnie stąd właśnie one się wzięły, w sumie się nie, jej nie spytałam, więc nie wiem. Ale mam tutaj dwie paczuszki i zajmiemy się dzisiaj nimi. Na pierwszy ogień idzie paczka z kimś oraz kimś. Ja nie pamiętam, <laughs> kto to jest. Na, e, choć, ale mamy tutaj logo Force Attax Extra, Trading Card Game, logo Disney, Lego, e, logo Star Wars oraz Kylo Rena. Z tyłu mamy, mamy, że ta, że, że informacje i ostrzeżenia, logo Disneya, saszetka promocyjna nie do sprzedaży oczywiście. Ponad sto trzydzieści kart do zebrania, trzy karty w saszetce, szukaj kart specjalnych w saszetkach. Tak, chyba w tych promocyjnych są tylko trzy, w tych normalnych wydaje mi się, że są pięć, że jest ich pięć, ale tego nie jestem pewna. Okej, otwórzmy więc pierwszą z tych saszetek. O! Kurde, co to jest? No, <laughs> co, co ja robię? Nie, no proszę cię. Ej, paczuszko. Saszetko moja. Nie rób mi tego. <laughs> Serio. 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 Nie, po prostu no nie. Coś mi nie idzie. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Bo ja nie. Nie mogę w to uwierzyć. Po prostu nie. To jest rozwalone masakrycznie. A w sumie to jest brzydka saszetka, więc w sumie mogło być. Dobra, w każdym razie mam tutaj pierwszy order. To jest chyba ten pierwszy porządek, czy coś tam. Kreatura i Gunrunner. Gunrunner. Dobra, mamy tutaj Fraster Omlen. Nie mam zielonego pojęcia, kto to jest. Radhar. <laughs> Też nie wiem, kto to jest. Oraz tutaj mamy Kylo Rena i kapitana... I, i kapitan, sorry. Kapitan Phasma. To babka przecież jest. Mamy tutaj defensywę, czyli obronę oraz atak. No. Power boost. Nie mam pojęcia, co to jest. Okej, tył wygląda tak, już pewnie wam pokazałam, więc okej. Mamy tutaj drugą. Druga saszetka jest z Finnem. Chyba Finnem. Dobra, Finnem oraz Kylo Renem. Mamy tutaj Star Wars, Force Attax Extra, Trading Card Game, Trading Card Game, logo Disneya oraz yy, głowę Kylo Rena. Z tyłu mamy, z tego co widzę, to to samo. A, jeszcze tutaj jest strona Star Wars kropka com. Okej, więc spróbuję to otworzyć trochę lepiej.
Jak mi się uda. Nie uda. O Jezus. Gość, te saszetki takie dziwne są. O ej. O. Nie trzeba to rozwalać, bo przecież... Dobra, jakoś to było. Sio. Resistance. Tutaj mamy... To ja zaraz wam pokażę. Kanji Club, czy coś tam, Militia. Ok, mamy tutaj Constable Zuvio. Nie wiem, co to jest. Wolzang Litrul. Litur. Gang Member. Czy coś. I Nien Nunn. Nien Nunn. Co to jest? Jakiś pilot. Czy coś. Z Republiki. Ok, mamy tutaj zasady gry prawdopodobnie. No, nie, mamy tutaj listę kart. I to tyle. To jest lista kart. A to powinny być zasady gry. Czy coś. A nie jakaś... O, Europa. Europa dwa tysiące dziesięć? No chyba nie. Chyba że w dwa tysiące dziesiątym to cała seria ruszyła to Force Attacks. Ja w ogóle tych kart Force Attacks mam tyle, że ło. Tyle chyba ich mam. Albo więcej. Okej, więc to by było na tyle. Te otwarcia mnie wkurzają. Ale cóż. Okej, więc to by było na tyle, więc... <laughs> Za, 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 za dużo tego, więc... Okej, to by było na tyle, więc koment... Znowu będzie... Okej, więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!